Jesteśmy w Tatrach, górach chronionych przez dwa parki narodowe, polski i słowacki. Górach, w których żyły, żyją i miejmy nadzieję, żyć będą trzy duże drapieżniki, czyli wilk, ryś i niedźwiedź. A jednocześnie są to góry, gdzie jest bardzo dużo ludzi. Tu akurat wybraliśmy takie miejsce, że tych ludzi nie ma za wiele. Trochę w tle się gdzieś tam ich kręci. Zakopane, chociaż jest bardzo blisko i te wsie koło Zakopanego też są bardzo blisko, też ich nie są widoczne. Mało takich miejsc jest w Tatrach, że tak mało cywilizacji widać. Ale właśnie to jest ważne, że w Tatrach i ludzie, i te trzy duże drapieżniki żyją ze sobą i jakoś muszą ze sobą koegzystować. I wzmocnieniu właśnie tej koegzystencji, poprawieniu ochrony tych trzech dużych drapieżników służy program LECA, w którym Tatrzański Park uczestniczy. My tutaj zajmujemy się przede wszystkim niedźwiedziami, bo Tatry to jest obszar pilotażowy, w którym prowadzimy działania poświęcone niedźwiedziom w ramach właśnie projektu LECA. Taki przez chwilę miałem wrażenie, że mi się tu sygnał przebija, ale albo niedźwiedź poszedł gdzieś dalej, albo po prostu to było wrażenie. Ogryzione kości. No i trafiliśmy na padlinę. Niechcący zupełnie, bo jakoś nam niedźwiedzie nie pokazały tutaj klastra. Trudno powiedzieć, co się stało, ale wiemy, że był to koziołek, czyli pan Sarenka. Niedźwiedzie wynajdują takie miejsca i często znajdujemy szczątki zwierząt zabitych czy to przez wilki, najczęściej przez wilki, albo padłych po prostu.
Tu se niedźwiedzie podrapią tak drzewo, żeby się kora, żywica lała, potem się czochrają w tym. Poza monitoringiem telemetrycznym, czyli takiej stałej obserwacji wybranych osobników problemowych, prowadzimy też monitoring genetyczny, czyli badamy status populacji. Chcemy wiedzieć, ile mamy niedźwiedzi w Tatrach. To jest pytanie, które ludzie nam bardzo często zadają. Sami też chcemy to wiedzieć, bo liczebność populacji jest jednym z ważniejszych wskaźników jej dobrostanu, dobrobytu. Żeby się dowiedzieć, ile mamy niedźwiedzi, zbieramy sierść niedźwiedzi właśnie na takich drzewach, gdzie się niedźwiedzie czochrają. Najpierw sobie zrobią właśnie takie pole do czochrania, a potem się ocierają, sierść zostawiają na sękach, na jakichś zadziorach różnych. My tę sierść zbieramy, wysyłamy do laboratorium, a potem analiza matematyczna mówi nam, że na przykład mamy w Tatrach 55 niedźwiedzi. Idziemy zobaczyć, co w tych krzakach jest. Czemu niedźwiedź tutaj już czwartą noc z rzędu przychodzi. Tutaj mówią nam o tym dane z telemetrii, z monitoringu telemetrycznego, który jest bardzo ważnym narzędziem pozwalającym nam poznać zachowania niedźwiedzi i zrozumieć, dlaczego schodzą do ludzi, dlaczego potem mogą się pojawiać sytuacje konfliktowe i jak temu zapobiegać. Próbujemy. Jest tu kupa śmieci, nie wiemy na razie, czy to niedźwiedzie te śmieci tu przynoszą, czy to ludzie je tu podrzucają, bo może być i tak, i tak. Ale jeśli je przynoszą, to pytanie, skąd je biorą i dlaczego. To w takim właśnie miejscu, gdzie niedźwiedź przez dzień leżał, chociaż czasem i w nocy leży. Jest zwykle gdzieś kupa niedaleko, której właśnie szukamy, ale akurat tutaj nic nie widać. Więc niespecjalnie się przyglądam tropom, bo nie potrzebuję potwierdzenia, że niedźwiedź tu był, bo wiem to na 100%. Stoimy dokładnie przy jednej z kropek i tak przyszła z góry i skręciła gdzieś tam, więc spróbujemy zajrzeć, co tam. Co tam? Tak, tu mamy kupę piękną. Jak widać, jest to dość pokarm naturalny. No i sytuacja jest zagadkowa, bo niedźwiedź chodzi do ludzi, a my nie wiemy czemu. Nie będziemy niszczyć szpatułek. Weźmiemy kawałek patyka.
Ze środka kupy pobieramy nieduży fragment, który przebadamy genetycznie na zawartość właśnie pokarmową, czyli dietę. Tylko nie wygląda mi to na całkiem świeże, szczerze mówiąc, bo ta kupa może być nie z tej nocy, z poprzedniej, no ale weźmiemy. Na dietę to się nada, natomiast na hormony chyba nie ma sensu pobierać, bo jest to nie do końca świeże, więc a to musi być na hormony, musi być stuprocentowo świeże, a tutaj niedźwiedź chodził kilka nocy z rzędu, więc nie wiemy, z której nocy to pochodzi. Cała ta historia wokół projektu LECA to jest historia koegzystencji ludzi i dużych drapieżników, która nie jest łatwa, ale jest możliwa. Możliwa i może dawać nam też satysfakcję. Jesteśmy w centrum wsi Kościelisko, w bardzo ruchliwym miejscu, co zresztą słychać, samochody ciągle nas tutaj mijają. To jest miejsce, którędy niedźwiedzie z Tatr przechodzą w pasmo Gubałówki. To mamy udokumentowane dzięki telemetrii. Nie wiedzielibyśmy tego, gdyby nie monitoring telemetryczny. Ale co jeszcze wiemy dzięki telemetrii? Że niestety te śmieci, system gospodarki odpadami na Podhalu powoduje to, że niedźwiedzie wchodzą też do wsi. Bo niestety zbiórka odpadów jest rano, ludzie wystawiają śmieci wieczorem, a w ciągu nocy niedźwiedzie chodzą za grafikiem, tam gdzie śmieci wystawione, tam niedźwiedź idzie i sobie wybiera z worka różne smakołyki. Tu na szczęście nic się nie wydarzyło, ale jest duże ryzyko. No myślę, że być może to zostało, chociaż nie, tu widać, że jest rosa, czyli te śmieci leżą tutaj przez całą noc, rosa na nich siadła, na szczęście niedźwiedzie tutaj nie dopadły ich, ale to się często zdarza, że takie worki są rozwalone, trzeba to sprzątać, więc najlepiej byłoby, gdyby te śmieci wystawiać z samego rana, a nie robić tego wieczorem. To nie jest duży kłopot, a może naprawdę nam wszystkim pomóc współżyć z niedźwiedziami. Niestety znajdujemy też takie miejsca, gdzie, no chyba myśliwi, bo trudno powiedzieć kto i któż by inny, wysypują no różne przeróżne warzywa i nie tylko warzywa, tuż obok ambona. Wysypują, nie wiadomo dla kogo, ale pewne jest, że przychodzą tu niedźwiedzie. Chałupy są tu niedaleko, niedaleko jest Gubałówka, wierzchołek Gubałówki, deptak, a tutaj w lesie paśnik, który wykorzystywany jest też przez niedźwiedzie. Także też ważna rzecz. Nie można takich rzeczy robić, żeby nie ściągać niedźwiedzi w pobliżu ludzkich osad, bo potem są konflikty z tego tytułu. Tu mamy stare ślady niedźwiedzia. Świeżych nie ma na szczęście. Widać, że ta strawa tu już się pomału kończy. Dawno nie było świeżej dostawy.
Dzięki telemetrii znajdujemy też mniej przyjemne dla nas sytuacje, takie jak ta, gdzie w potoku znajdujemy stare kości, świeże pomyje, a w lesie chlewik ze świnkami, a wokół niego góra żarcia, które to właśnie żarcie zwabia niedźwiedzie, ale jak kiedyś żarcia braknie, to mogą się dobrać i do świnek. Takie sytuacje mieliśmy, że niedźwiadki wyciągały świnie z chlewika. Nawet są opisy, że złapał świnię z chlewika, pod pachę ją wziął i zaniósł do lasu. Tu nie musi jej do lasu nosić, bo las jest dookoła. No nie jest to dobry pomysł, żeby chlewiki instalować w lesie, zwłaszcza tam, gdzie chodzą niedźwiedzie, chociaż w sumie jest to las w środku wsi. Właściwie to jest las na granicy między Kościeliskiem a Zakopanem, ale tu niedaleko są domy, wyciągi narciarskie. Niestety dzięki telemetrii też dowiadujemy się, że ciągle trwa ten system segregacji odpadów co do potoka, a co do spalenia, bo i ślady popalonych śmieci znajdujemy i w potoku znajdujemy również resztki zwierząt utylizowanych w potoku i pomyje. Ten niedźwiedź, którego tropimy wstecz, był tutaj poprzedniej nocy, zanim tam cały dzień spędził, to poprzedniej nocy był tutaj, sobie tu żerował, tam widać wyjedzone dokładnie, tam kawałek dalej widać znowu wyjedzone, także tej kukurydzy się tu najadł, a potem poszedł spać do gęstego lasu, gdzie czuł się bezpiecznie. Także jeśli ktoś chce uprawiać kukurydzę w pobliżu niedźwiedzi, to koniecznie musi ją ogrodzić pastuchem elektrycznym, bo inaczej te szkody będą, będzie też to ściągało niedźwiedzi do ludzi. Taki niedźwiedź jak dobre pole kukurydzy znajdzie, jest dość wąski ten zagon, ale widziałem takie zagony, gdzie niedźwiedź jak wlazł, tak siedział kilka dni, nie wychodził z niego i sobie tam po prostu spał, bo to gęsty taki busz. Także na pewno hodowcy, którzy chcą się przestawić na produkcję kukurydzy, nie tyle hodowcy, co rolnicy, muszą pomyśleć o zabezpieczeniu się jednak pastuchem elektrycznym. Takie zabezpieczenia jak te strachy być może na wróble są skuteczne, ale na pewno nie na niedźwiedzie. W Tatrzańskim Parku mamy 6 baców. Każdy z nich używa pastuch elektryczny, bo jest to dobre urządzenie, które chroni przed niedźwiedziami i przed wilkami. Ale używać je można nie tylko przy bacówkach. My na przykład pożyczamy takie pastuchy, jak ktoś ma problem ze śmietnikiem, z kompostownikiem, też możemy pożyczyć, zanim się uda ten problem ogarnąć, bo często właśnie niedźwiedzie wychodzą do miasta, gdzieś tam do śmietników. Ktoś jest nienauczony jeszcze śmieci dobrze schować, to na początek może zastosować również pastuch elektryczny. My wówczas nawet możemy Pożyczyć na chwilę taki pastuch, bo mamy specjalne zestawy przygotowane, żeby szybko zareagować, zadziałać i pastuch elektryczny pożyczyć. Telemetria jest bardzo fajna, zwłaszcza obroże z nadajnikami, czy właściwie z odbiornikami GPS i nadajnikami satelitarnymi, ale no niestety nie wyręczy nas z roboty terenowej i musimy czasem się za niedźwiedziem ruszyć w teren. Na przykład mamy taką sytuację, że od tygodnia nie dostałem żadnych danych z obroży jednej, czy właściwie z dwóch obróż, nie spływają dane. Tak się czasem dzieje, jak niedźwiedzie chodzą po terenie, gdzie słaby zasięg satelitarny jest. Ten zasięg, transmisja danych jest raz dziennie, więc akurat może się tak zdarzyć, że niedźwiedź akurat jest w miejscu, gdzie nie ma zasięgu, w jakimś gęstym lesie lub gdzieś pod skałą. Teraz jedziemy na wysoki punkt, na Butorowy Wierch, z którego dobrze namierzać różne miejsca, bo jest wysoko i w różne doliny mamy wgląd. Mamy też wgląd tu w okoliczne osady, gdzie niedźwiedzie też bywają. Tutaj bywały niedźwiedzie na Butorowym, to się tak wydaje, że to jest daleko od Tatr. To tutaj niedźwiedzi być nie powinno. Okazuje się, że tutaj dość dużo czasu spędzają. Jak widać, lasy piękne. Nie jest to park narodowy, ale takie jakby w rezerwacie tu wygląda. Dużo suchego, martwego drewna, więc piękne prywatne rezerwaty mamy tutaj w okolicach Butorowego Wierchu. Staniemy na chwilę, posprawdzamy anteną, czy coś nie złapiemy na antenie kierunkowej. Będzie nam dobrze na różne strony namierzać. Nie ma nic, jedziemy dalej. Nie ma, nie ma. Chodzimy tu, chodzimy, mokniemy w tych gąszczach, a śladów nie ma. Gdzieś tu była nasza niedźwiedzica, no ale niestety nam się nie udało znaleźć, chociaż wiemy, że jesteśmy w tym miejscu. Być może nie zostawiła żadnych śladów odchodów. To się też zdarza niestety, także nie zawsze wracamy z tarczą, czasem na tarczy.
Świeże ślady pazurków. Widać tu. Ślady pazurów, widać, jak tu niedźwiedzie szukały czegoś w tej kłodzie robaków. Tu jakieś trociny, widać, jakieś larwy były. Tu też zęby wbite, tu też zębami. Tu pazurami, tu zębami, tu zębami. <clears throat> Tutaj mamy przykład lasu stworzonego ręką człowieka, wygodnie się po nim chodzi, ale nie o to nam chodzi w Parku Narodowym. W Parku Narodowym chodzimy tylko po szlakach i dzięki temu nie narażamy się na ataki ze strony niedźwiedzi, a na pewno minimalizujemy to ryzyko. No właśnie tu fajnie widać, co ten niedźwiedź tam grzebał, bo tu mróweczki są, o proszę bardzo, takie same trociny jak tam, takie małe mróweczki, a niedźwiedź bardzo chętnie sobie je zjada. Góry jadę, z góry jadę, zbieram dziewki na składę. Tu jesteśmy na Krzeptówkach, prawie że centrum Zakopanego, a na pewno licznie odwiedzana dzielnica, pensjonat, duży hotel, śmieci wszystkie trzymają przy płocie. Niestety w żaden sposób nie są one zabezpieczone, a za płotem las, którym przychodzą niedźwiedzie, śmieci wyciągają do lasu. To jest niedopuszczalne. Te śmieci powinny być zabezpieczone, bo to generuje problemy nie tylko właścicielom pensjonatu, ale i sąsiadom. Wszystkie dane GPS z obrus telemetrycznych trafiają bezpośrednio do komputera i możemy je sobie potem w spokoju na ekranie, monitorze pooglądać. Więc patrzymy sobie, co niedźwiedź robił i na przykład tu widzimy naszą niedźwiedzicę, która właśnie w tych śmietnikach grzebała na Krzeptówkach, gdzie przed chwilą byliśmy. I niestety te śmietniki ją tam znęcają. Natomiast też tu widać to, że koncentrują się te niedźwiedzie przede wszystkim w lesie, przede wszystkim w buczynach, które są tuż przy Zakopanem. Niestety jest to tak wszystko skonstruowane, przyroda w Tatrach, że najatrakcyjniejsze lasy dla niedźwiedzi, czyli buczyny obfitujące w orzeszki bukowe co jakiś czas, są tuż przy gęstej zabudowie zakopiańskiej i coraz bardziej gęstniejącej, gdzie sporo jest pensjonatów, gdzie sporo jest niestety śmietników niezabezpieczonych i do tych śmietników te niedźwiedzie często trafiają.
To jest obroża telemetryczna, która jest nowej generacji, bo jest wyposażona w kamerę wideo. Mieliśmy duże nadzieje w związku z tymi kamerami wideo i ciągle je mamy, bo na razie udało się założyć tylko dwóm niedźwiedziom. Pewne dane już są, ale ciągle czekamy na właściwy moment. W tej chwili mamy trochę przestój, bo niedźwiedzi problemowych za wiele nie ma. Na szczęście udało nam się ten problem trochę rozwiązać. W tym miejscu znaleźliśmy przeciętą nożem obrożę, której na pewno sam nie przeciął, tylko jakiś człowiek mu ją przeciął i prawdopodobnie niedźwiedź już wtedy nie żył. A tak się nieszczęśliwie składa, że jest to tuż w sąsiedztwie ambony myśliwskiej. No skojarzenia są jednoznaczne, prawda, że ta ambona służyła nie myśliwym, tylko kłusownikom, którzy właśnie tego niedźwiedzia zastrzelili. Być może była to pomyłka, być może pomylono go z dzikiem. Kończy się nasz film, kończy się projekt LECA, ale nasza praca się nie kończy. Będziemy tu, mam nadzieję, jeszcze długo z niedźwiedziami żyli, a dzięki temu projektowi będzie to łatwiejsze i dla obu stron bardziej pozytywne.